Witam po raz kolejny na kanale four wheels U K. Dzisiaj będzie kontynuacja ostatniego materiału, ponieważ nie dopowiedziałem pewnych rzeczy związanych z silnikami do tych, do tego modelu. Chciałbym też powiedzieć parę rzeczy, co, co psuje się w tych samochodach, co może się popsuć, co mnie się przytrafiło, jeżeli chodzi o, o, o mój samochód. Także dzisiaj będzie kontynuacja poprzedniego materiału. Jeżeli chodzi o silniki do Jaguara X F, jest dosyć szeroka gama silników, tak samo jak silniki benzynowe czy też diesla. Mamy tutaj duży wybór i, i możemy naprawdę dopasować coś według własnych potrzeb. Jeżeli chodzi o silniki benzynowe, ja opowiem o tych najbardziej popularnych silnikach, które spotykamy w Europie. Źródła podają o silniku dwa litry turbo, dwieście czterdzieści jeden koni. Ja powiem szczerze, nie spotkałem tego silnika nigdy tutaj w Europie. Nigdy nie, nie nawet po ogłoszeniach, kiedy, kiedy sprawdza się różnego rodzaju ogłoszenia, nigdy nie, nie natrafiłem na ten silnik, więc nie mogę tutaj się odnieść. To jest jednostka czterocylindrowa doładowana turbiną, także ten silnik jest, tak jak powiedziałem, bardzo mało znany. Najbardziej takim popularnym, jeżeli chodzi o, o, o benzynkę, to jest V sześć trzy litry, konstrukcja Forda o mocy dwustu trzydziestu ośmiu koni. Ten silnik znajdziecie w poprzednim modelu Jaguara, czyli w S-Type'ie. Również w X-Type'ie można znaleźć ten silnik. Dosyć fajny, prosty silnik, mało problemowy. Jeżeli chodzi o części eksploatacyjne do niego, też nie ma, nie ma jakiejś tragedii. Zdecydowanie można polecić. Także dosyć, dosyć fajna jednostka. Kolejnym silnikiem to będzie silnik cztery dwa V osiem. To jest konstrukcja walijska. Nawet były takie żarty a propos tego silnika, gdzieś tam wyczytałem w, w internecie. Silnik zrobiony w szopie po prostu, w jakiejś szopie. Naprawdę bardzo, bardzo prosty silnik i powiem Wam szczerze, że bardzo dobra jednostka. Ja miałem do czynienia z tym silnikiem w kilku modelach Jaguara i naprawdę <clears throat> jest godny polecenia. Te dwieście dziewięćdziesiąt osiem koni wystarcza naprawdę, żeby, żeby fajnie odpychać się tym samochodem, że tak powiem. I, i tutaj, no, jeżeli chodzi o spalanie, To, to, to jest różnie, zależy oczywiście jak ktoś jeździ. Ja jeździłem tym samochodem, znaczy z tym silnikiem w S-Type'ie i powiem Wam, że on wcale nie był aż tak paliwożerny. Naprawdę były to wyniki w okolicach dwunastu do trzynastu litrów. Oczywiście to jest jakby moja jazda, mój styl jazdy, który, który ja, ja preferuję, czyli taki bardzo spokojny, zgodnie z przepisami bym powiedział. Także takie wyniki osiągałem tym samochodem, więc uważam, że jak na trzysta koni to nawet, nawet niezły wynik. Dalej, cztery dwa V osiem z kompresorem, mechaniczny kompresor, co dawało nam moc czterysta szesnaście koni. Takie X F również bywają, oczywiście ten, ten sam silnik mamy w S-Type'ie. I tutaj również ten, ten kompresor mechaniczny tak jakby powoduje, że jak jeździmy autem, które ma trzysta koni, uważamy, że jest, jest fajnie, jest, jest naprawdę dynamicznie, natomiast ten kompresor, który daje nam te około sto koni więcej, no zmienia to auto diametralnie i, i jest, jest fajna zabawa, no ale, ale spalanie tutaj no niestety w granicach piętnastu do szesnastu litrów na pewno będzie osiągalne. Czyli to mamy, to są te silniki starszej generacji. Później wchodziły silniki, jeżeli chodzi o X F-a oczywiście, pięciolitrowe, czyli to jest jakby kontynuacja silnika cztery dwa, on jest troszeczkę rozwiercony i tutaj mamy, jeżeli chodzi o moc, mamy od trzystu osiemdziesięciu pięciu do pięćset pięćdziesiąt koni. To jest taka rozpiętość i tutaj w zależności od, od wersji mieliśmy, mieliśmy taką rozpiętość mocy. Czyli trzysta osiemdziesiąt pięć koni, oczywiście bez żadnego kompresora, moc krzesana tylko i wyłącznie z pojemności. Potem dalej auto z kompresorem miało czterysta siedemdziesiąt koni. Kolejna wersja, wersja R pięćset dziesięć i tak zwany X F R S pięćset pięćdziesiąt koni. To już taka wersja wyczynowa, po prostu no, bardzo, bardzo, bardzo szybki samochód. To byśmy mieli na tyle, jeżeli chodzi o silniki benzynowe w tych samochodach. Jeżeli chodzi o silniki diesla, W X F-ach z początku produkcji do dwa tysiące dziewiątego roku występował silnik dwa siedem, dwustusiedmiokonna jednostka koncernu P S A. Silnik troszeczkę nieudany, ponieważ były problemy bardzo duże z tym, z tym silnikiem. Po prostu dół silnika był zbyt miękki, te silniki no, ulegały awarii bardzo często i takiego X F-a powiedzmy, czy S-Type'a z tym silnikiem możecie kupić za naprawdę dobre pieniądze, ale tak jak powiedziałem, no, ludzie jakby troszeczkę wystrzegają się tych silników. W dwa tysiące dziewiątym roku weszła jednostka trzy litry, taką jak prezentowałem ostatnio. I tutaj mamy rozpiętość mocy od dwieście jedenaście do dwieście siedemdziesiąt pięć koni, przy czym te dwieście jedenaście koni również nie spotkałem osobiście. Najbardziej znany to jest dwieście czterdzieści jeden, ten który ja mam, i dwieście siedemdziesiąt pięć. To jest ten sam silnik, z tym, że tam jest inna mapa wtrysku i, i on jest po prostu mocniejszy. I faktycznie jeździłem takim autem, no czuć tą różnicę. Te, te kolejne trzydzieści koni więcej daje takie naprawdę fajne uczucie. On jest bardzo, bardzo żwawy, taki powiedziałbym nerwowy, jeżeli chodzi o diesla nawet. Także, także chociaż tutaj też słyszałem opinię, że w tych dwustu siedemdziesięciopięciokonnych wersjach lubiły pękać kolektory dolotowe, dlatego też ta jednostka dwieście czterdzieści jeden koni jest najbardziej, że tak powiem, bezpieczna, jeżeli chodzi o, o, o jakby bezawaryjność, tak? Chociaż tak, tak jak mówię, to, to, to te uszkodzenia tych samochodów to, to jest naprawdę, ma wpływ wiele czynników, także tutaj proszę się nie sugerować, że dwieście czterdzieści koni będzie nam jeździł przez pół miliona, a dwieście siedemdziesiąt pięć, nie wiem, zrobimy dwieście tysięcy. To absolutnie nie. To wszystko zależy, jak jeździmy, jak eksploatujemy samochód, także myślę, że tutaj trzeba to dopowiedzieć, żeby nie było nieścisłości. Dalej, w dwa tysiące jedenastym roku weszły jednostki czterocylindrowe dwa dwa diesel między sto sześćdziesiąt trzy a dwieście koni. To są jednostki czterocylindrowe, znane z Forda. I cóż tutaj mamy? To jest taki kompromis, ponieważ V sześć, wiadomo, ten silnik jest droższy w obsłudze ze względu na ilość cylindrów. Czterocylindrowa jednostka będzie tańsza w obsłudze i Oczywiście to zapotrzebowanie na, na, na paliwo jest mniejsze. Taki X F w dwa dwa w trasie potrafi spalić około pięciu litrów i poniżej nawet, z tego co, co, to, co słyszałem, więc dosyć ciekawy silnik, chociaż są mieszane opinie na temat tej jednostki, która jest zestrojona z ośmiobiegowym automatem, czyli to, o czym mówiłem ostatnio, Z F skrzynia występowała w dwóch wersjach, sześciobiegowa i ośmiobiegowa. I właśnie od dwa tysiące jedenastego roku X F-y były montowane dwa dwa diesel z ośmiobiegowym automatem. I ta kombinacja podobno nie jest zbytnio jakby zharmonizowana. Ja, ja mam tutaj kolegę, który posiada taki samochód i twierdzi, że po prostu ten samochód non-stop szuka biegów. On nie może jakby dopasować sobie prędkości do biegu i, i ten samochód jakby poszukuje ciągle tych biegów, próbuje gdzieś tam się dopasować. Nie wiem, to są, to jest jego opinia, ja, ja takim autem jeszcze nie jeździłem, powiem szczerze, ale no, no podobno tak jest. Dobrze, jeżeli chodzi o silniki, to by było tyle. Taką mamy tutaj rozpiętość, jeżeli chodzi o, o Jaguara. I teraz co może się zepsuć w takim samochodzie? Ja powiem szczerze tak. Te silniki, które tutaj ja przedstawiłem ogólnie, one są dosyć, dosyć stare, jeżeli chodzi o, o technologię. I, i, i to pomaga też czasami, bo, bo im nowszy silnik, który, który dopiero wychodzi na rynek, tym podejrzewam z nim większe problemy, ponieważ nie znamy jego, jego żywotności, bo nie wiemy, na, na, nie mamy tego zrobionego testu, że tak powiem, takiego długodystansowego. Jeżeli silnik przejedzie dwieście trzysta tysięcy, możemy coś o nim powiedzieć. Natomiast coś, co wyjdzie, że tak powiem, na świeżo, no nie jest za bardzo zbadane. Więc Jaguar ma ten zabieg tych silników po prostu zrobiony w ten sposób, że oni, oni mają te, te, te silniki dosyć stare i to jest plusem, dlatego że taki V sześć trzy litry w benzynie naprawdę jest sprawdzoną jednostką i, i tam oprócz cewek, które czasami lubią gdzieś tam uciec, prawda, no nie, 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 nie spotkałem się z, z innymi uszkodzeniami czy problemami tych silników. I taki komplet cewek do takiego V sześć potrafi kosztować w granicach dwustu do trzystu złotych za cały komplet, za, za, za sześć cewek. W przypadku silnika V osiem będzie to oczywiście drożej. Natomiast co z dieslem? Diesel w Jaguarze, ja na swoim aucie mogę powiedzieć, że jedyne problemy, które ja zaobserwowałem w ostatnim czasie, to jest przytykający się filtr D P F, ponieważ ja obecnie poruszam się po mieście, po prostu przez, przez koronawirusa, no wiadomo, te, te, te podróże są ograniczone i ja głównie swój samochód użytkuję w mieście. Stąd też czasami wyskoczy komunikat o pełnym D P F-ie, ale oczywiście można to, to, jak, to bardzo szybko usunąć, czyli jedziemy na autostradę trzy tysiące i po dwudziestu minutach wszystko wraca do normy. Potem co dalej? W takim dieslu możemy mieć problem też z E G R-em, prawda? Jak on się zabrudzi, no wiadomo, można, można go wyczyścić i, i tyle. Więc natomiast jakichś wielkich problemów z tymi silnikami, jeżeli chodzi o benzyny czy, czy, czy diesla, nie zaobserwowałem, powiem szczerze. Tak jak wspomniałem, jeżeli chodzi o uszkodzenia, to jest w głów-, w dużym stopniu zależne od stylu jazdy. Pamiętajmy jedną rzecz i to, to, to jest jakby kluczowa sprawa. Odpowiednia, odpowiedni serwis. Jeżeli wymieniamy olej, ja robię to między dziesięć a dwanaście tysięcy kilometrów. E, oczywiście filtry, e, dobrej jakości paliwo. E, musimy pamiętać, że ta technologia, która jest obecnie stosowana w samochodach, wymaga naprawdę czystego paliwa. To paliwo musi być dobrej jakości, czyli nie oszczędzajcie, jeżeli macie taki samochód, nie oszczędzajcie na paliwie, lejcie naprawdę to drogie paliwo, drogiego diesla z tymi dodatkami. O, to paliwo po prostu jest szlachetniejsze i, i wówczas ten układ paliwowy będzie no, w, em, pracował w, w lepszych warunkach. I ja to robię w swoim samochodzie, czyli olej, dobre paliwo, to, to jest podstawa. Druga rzecz, jeżeli ma się silnik V sześć trzy litry, no ktoś by powiedział, kurczę, fajny, duży, mocny, tak? E, tak, ale nie zapominajmy, że takie auto potrafi ważyć tysiąc osiemset kilo. I teraz, żeby ruszyć takim samochodem, e, oczywiście tak dosyć żwawo, że tak powiem, potrzebna jest duża energia. I teraz, jeżeli my będziemy eksploatować ten samochód, no, że tak powiem, w taki sposób, czyli jeszcze na, nie wiem, na nierozgrzanym silniku dajemy ogień, no to, no to no tu nie ma, nie ma mocnych, że tak powiem, na, na, na to. Musimy się liczyć z tym, że ten samochód wcześniej czy później pokaże nam jakieś um, problemy. Ja staram się użytkować ten samochód w taki sposób normalny, stateczny, czyli, czyli nie startuję na światłach do odcięcia, prawda, silnika, tylko po prostu jest to normalna jazda zgodna z przepisami.
I, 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 i cieszę się tym samochodem, że tak powiem, z jego bezawaryjności. Ja, ja, ja naprawdę nie miałem problemów z tym autem wielkich. Miałem problem, jeżeli jak kupiłem ten samochód, wymieniłem alternator, ale alternator jest, jest częścią jakby, która no, wcześniej czy później się popsuje. Auto miało swój przebieg. Akurat trafiło na mnie, że, że kupiłem ten samochód w tym czasie i musiałem to po prostu zrobić, chociaż do mojego auta była przedłużona gwarancja tak zwana. Dealer, który, który sprzedawał mi ten samochód, zaproponował mi przedłużoną gwarancję w cenie oczywiście i, i to jest bardzo fajne, ponieważ ja mogłem sobie ten samochód naprawić bezgotówkowo, więc wymieniłem ten alternator, wymieniłem dwie tuleje wahaczy z przodu. Był to koszt w granicach pięciuset złotych bodajże z robocizną już. Robiłem to w Polsce, dodam, nie robiłem tego w Anglii, tylko to było robione w Polsce. I poza tym, słuchajcie, ja nie miałem z tym autem żadnych problemów. Ale tak jak powiedziałem, traktuję to auto z należytym szacunkiem i, i tak myślę, że należy to auto traktować, czy każde inne, ponieważ jeżeli chcemy, mamy zapędy takiego Roberta Kubicy powiedzmy, to, to zapomnijcie o dieslu, zapomnijcie o cztery dwa V osiem, musicie wybierać te wersje najmocniejsze, gdzie te silniki są po prostu wzmacniane. To tam, tam zupełnie jest inna budowa tego silnika i on ma wytrzymywać te, te wysokie przeciążenia. Natomiast taki diesel no, jest, jest stworzony po to, żeby przemieszczać się nim w miarę tanio i no, bez jakichś większych szaleństw. Ten samochód dużo potrafi, oczywiście on przy tych pięciuset newtonometrach jeździ naprawdę bardzo fajnie. Natomiast no, jego eksploatacja musi być właściwa. Dodam jeszcze, że opinie, które czasami gdzieś krążą w internecie, mogą być również błędne, ponieważ te samochody, które gdzieś tam przyjeżdżają, nie wiem, z Niemiec i tak dalej, są w super cenie, bo, bo są czasami takie super okazje, to, to może być pułapka. Dlatego, że musicie pamiętać jeszcze jedną rzecz, że świadomość serwisowania auta na zachodzie jest zupełnie inna niż w Polsce. A samochody, które kupują handlarze, prawda, to one są dziś kupowane, nie wiem, podobnie tak jak ja, gdzieś na aukcji, gdzieś na jakichś wielkich skupiskach samochodów, tam gdzie jest po prostu tanio i no tam tego serwisu nie zobaczycie, bo, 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 no bo, bo nie, my nie wiemy nic o takim samochodzie, więc um, e, świadomość serwisowania auta w Anglii jest dosyć duża.
Ponieważ samochód, który jest kupowany gdzieś z komisu samochodowego, przepraszam, od dealera samochodowego, czy też od osoby prywatnej, w znakomitej większości te samochody mają swój, swoją książkę serwisową i wtedy my widzimy, co było robione wcześniej, jak to auto było eksploatowane. Natomiast w Polsce takie auto, które przyjedzie z zachodu, no, no nie zawsze ma tą, tą książkę, tak? Nie zawsze ta historia jest klarowna. Stąd też, stąd też te problemy. I potem ludzie wypisują jakieś rzeczy na, na forach, że ja kupiłem Jaguara i on mi się popsuł za, za, za tydzień. No tak, tylko że my nie wiemy, jaki on miał przebieg, my nie wiemy, czy, czy to, to auto było serwisowane, jak było używane. Takim fajnym miejscem na zakup samochodów jest też Japonia. W Japonii świadomość jest bardzo duża, jeszcze większa niż w Wielkiej Brytanii. Ci ludzie po prostu um, czuliby się bardzo źle i, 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 i to nie jest w ich stylu, żeby auto nie było naprawione, jeżeli, jeżeli jest jakiś problem, czy też nie serwisowane na czas. Więc to jest też bardzo ważna kwestia, więc naprawdę jeżeli chodzi o, o, o samochody niszowe, które, których my nie znamy, ja polecałbym kupić taki samochód, ale przy, wtedy, kiedy jest jakby ta historia serwisowa znana, prawda? Wówczas mamy takie bezpieczeństwo, że no, ten samochód pochodzi z dobrych rąk i on, on był traktowany należycie. Natomiast gdzieś tam jak ktoś wystawia taki samochód za jakieś super pieniądze i nie ma nic, nie ma książki, nie ma śladu nawet serwisu, my nie wiemy, co tam jest. Naprawdę, a uwierzcie mi, że no, dealerzy samochodowi potrafią robić różne rzeczy, różne triki, żeby tylko sprzedać ten samochód. To nie o to chodzi. Ja, ja naprawdę chciałbym z tym walczyć, żeby, żeby, żeby to się zmieniło w Polsce, bo no naprawdę no, dotychczas było bardzo źle. I, i stąd też te problemy później. Kupujemy samochód, potem on się psuje, potem okazuje się, że on ma przejechane nie dwieście, tylko ma siedemset, powiedzmy, gdzieś najechane. Dlatego trzeba po prostu o tym pamiętać, żeby kupować samochody z pewnych źródeł. Musicie też jeszcze wiedzieć, że w momencie, kiedy klient jedzie po samochód do, do, do dealera, do osoby prywatnej, pierwsza reakcja osoby, która sprzedaje samochód, jest też bardzo ważna. My, my pewne rzeczy możemy już wychwycić na, na poziomie rozmowy na temat te, tego samochodu. Jeżeli ktoś ukrywa pewne fakty, no to też to można wyłapać. Także bądźcie czujni, jeżeli chodzi o, o kupno samochodów i, i, i tak jak mówię, no, ten obraz czasami no, różni się diametralnie. Ktoś jeździ takim X F-em powiedzmy przez wiele lat i twierdzi, że to jest naprawdę dobre auto, ono się nie psuło, natomiast druga osoba ma zupełnie inne doświadczenie. To wynika prawdopodobnie z no, niewłaściwej eksploatacji i historii tego auta. Więc pamiętajcie, że, że, że taki diesel, zwykły diesel bez, prawda, który ma dwieście czterdzieści koni, on nie będzie taką rakietą, która, która no, będzie nas tutaj przenosić w inny wymiar, że tak powiem, bo, bo, bo ono ma, nie wiem, ten silnik jest trzylitrowy. Nie, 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 nie. To po prostu jest silnik do dynamicznej jazdy i, i, i tyle. Natomiast jeżeli, jeżeli szukamy wrażeń, takich, takich doznań bardziej ekstremalnych, no niestety musimy kupować auta do tego przeznaczone, czyli, czyli tu muszą być przynajmniej wersja R, jeżeli chodzi o Jaguara. No dobrze, kolejny materiał nam się przedłużył, dwadzieścia minut ponad, ale myślę, że powiedziałem coś ciekawego. Oczywiście będziemy robić dalej te film, filmy. Teraz mam nadzieję będę w lipcu w Polsce, więc tam mamy też fajne auta, które mam nadzieję przetestować. Chciałbym pokazać Jaguara z instalacją gazową, który, który jest w Polsce. Też to auto pochodzi tutaj ode mnie. Klient je użytkuje do, do dnia dzisiejszego. I chciałbym też się tutaj odnieść do instalacji gazowej, czy, czy w ogóle warto, czy, czy, czy to nie jest wstyd, bo, bo no, niektórzy tutaj twierdzą, że, że mieć auto z instalacją gazową to jest troszeczkę wstyd. Ja bym chciał pokazać ten samochód, zobaczyć, jak on pracuje. Również mam w planach pokazanie auta, które kiedyś oryginalnie było, było w dieslu dwa siedem, obecnie to jest cztery dwa V osiem Supercharged, czyli nastąpiła zmiana silnika. Bardzo fajny projekt, ciekawy, wykonywany przez mojego przyjaciela, pana Adama, którego bardzo serdecznie pozdrawiam z tego miejsca, również ogląda moje filmy, także panie Adamie bardzo dziękuję. I, i o tym też, o tym też chciałbym powiedzieć i pokazać te, te nasze projekty, jeżeli chodzi o samochody marki Jaguar. Ja bardzo dziękuję za, za oglądanie. Oczywiście zapraszam do subskrypcji mojego kanału i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam.